czternastego maja dwa tysiące osiemnastego roku około dwudziestej trzydzieści na numer alarmowy dzwoni mężczyzna. Jest roztrzęsiony, spanikowany i płacze. Mówi, że właśnie wrócił do domu, a jego żona leży na ziemi. Stwierdza, że chyba doszło do włamania, ponieważ całe mieszkanie wywrócono do góry nogami. Kobieta po drugiej stronie słuchawki próbowała go uspokoić, prosiła, by sprawdził puls. Nie był wyczuwalny. Mężczyzna wspomniał o taśmie, o czerwonych plamach wokół ciała. Prosił, by jego ukochana się obudziła. Widok był makabryczny. Ofiara walczyła o swoje życie, niestety nie udało się jej pokonać potwora. Policja i karetka przybyły na miejsce bardzo szybko. Zrozpaczony mąż szlochał, prosił o pomoc. Zastanawiał się, kto mógł chcieć się jej pozbyć, jaki miał motyw, jakie korzyści. Policja natychmiast rozpoczęła dochodzenie w tej sprawie. Ofiarą tej tragicznej historii była Jessica Patel. Urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Wychowała w hinduskiej rodzinie w Leeds, w Wielkiej Brytanii. Miała dwie młodsze siostry, Minal i Divie. W jej domu rodzinnym mieszkało dwanaście osób, ponieważ miała dużą rodzinę i dobre kontakty z bliskimi. Dzięki temu też miała wymarzone dzieciństwo. Była cicha i spokojna, nie sprawiała żadnych problemów. W późniejszym czasie, gdy była nastolatką, uwielbiała spotkania z przyjaciółmi, a miała ich wielu. Otaczała się ludźmi z poczuciem humoru, bo sama uwielbiała się śmiać i żartować z samej siebie. Siostry wspominały, że ciężko było ją wyprowadzić z równowagi. Jej jedną z najważniejszych zalet była cierpliwość. Być może wynikało to z tego, że była tą najstarszą siostrą i chciała wszystkie najlepsze wartości przekazać swojemu rodzeństwu. Z jedną ze swoich sióstr, najprawdopodobniej z Divią, uwielbiała oglądać filmy Bollywood. Wyobrażała sobie, że pewnego dnia spotka na swojej drodze mężczyznę, z którym spędzi resztę życia, z którym będzie miała dzieci. W sumie to marzyła o tym, by spotkać kogoś takiego jak z filmu. Marzyła także o tym, by w przyszłości zostać farmaceutą i otworzyć swoją własną aptekę. Jej rodzice prowadzili sklep monopolowy, więc wspierali ją finansowo, dzięki czemu mogła ukończyć studia farmaceutyczne. Na studiach spotkała chłopaka o imieniu Mitesh.
Para znała się już wcześniej, ponieważ Mitesh należał do rodziny hinduskiej, która bardzo dobrze znała się z rodziną Jessiki. Znali się od dziecka, jednak z czasem ich drogi się rozeszły. Ponownie spotkali się na studiach i okazało się, że marzą o tym samym. Obydwoje marzyli o tym, by otworzyć własną aptekę. Na dodatek każde spotkanie na studiach powodowało, że coraz bardziej iskrzyło między nimi. Spędzali ze sobą coraz więcej czasu. Sporo rozmawiali, aż z dwójki przyjaciół stali się parą. Byli bardzo szczęśliwi. Jessica nie widziała świata poza swoim ukochanym. Niestety mniej więcej w tamtym czasie dowiedziała się, że jej mama jest poważnie chora. Miała zaawansowany nowotwór, była w bardzo złym stanie, a Jessica nie mogła pozwolić sobie na to, by w tamtym momencie nie być przy niej. Zdawała sobie sprawę, że nie zostało jej zbyt wiele czasu. Strasznie cierpiała, bo tak bardzo chciała jej pomóc, a wiedziała, że to niemożliwe. Gdy jej mama odeszła, Jessica cały czas chciała być przy swoich siostrach i tacie. Wspierali się nawzajem. Tak jak mówiłam, ta rodzina była bardzo zżyta ze sobą, a ta tragedia jeszcze bardziej umocniła ich więzi. Ta sytuacja z mamą Jessiki sprawiła, że związek z Miteshem był w lekkim zawieszeniu. Czasami się spotykali i wtedy był jej oparciem, pocieszał ją. Jessica zawsze mogła na nim polegać. Cieszyła się, że znalazła taką prawdziwą i szczerą osobę, której może wszystko powiedzieć i która tak ją wspiera. Gdy nie mogli się spotkać, cały czas rozmawiali przez telefon. Za każdym razem przekomarzali się, kto ma pierwszy się rozłączyć. Mitesh wszystko przeżywał, jakby to była jego pierwsza nastoletnia miłość. Kupował Jessice misie z serii Me to You z różnymi napisami typu kocham cię, przytul mnie. Ta relacja prowadziła tylko do jednego. Oczywiście do małżeństwa, do którego doszło w lipcu dwa tysiące dziewiątego roku. Jessica była wówczas na ostatnim roku studiów. Jej rodzina nie ukrywała zdziwienia, bo uważali, że może lepiej poczekać, rozwinąć się zawodowo. Ale dziewczyna nie chciała czekać, bo w końcu miała swojego wymarzonego mężczyznę jak z ulubionego filmu. Kilka lat po ślubie postanowili przeprowadzić się do Lymford. Kupili dom i nawet otworzyli swoją własną aptekę niedaleko miejsca zamieszkania. Każde marzenie z listy się spełniło. Jessica była przeszczęśliwa, miała męża, dom, spełniała się w pracy. Z zewnątrz wyglądało, jakby miała wszystko i nic jej nie brakowało. Ale tak naprawdę miała jeszcze jedno marzenie. Chciała zostać matką. Jednak starania nie przynosiły żadnych efektów. Jessica przez problemy z zajściem w ciążę straciła radość z życia. Chodzili od lekarza do lekarza, przyjmowali różne suplementy, stosowali diety, ale bez skutku. W końcu po dłuższym czasie zdecydowali się na in vitro.
Ale niestety bez powodzeń. A próbowali trzy razy. Jessica czuła się przez to beznadziejna, bezużyteczna, panikowała, że czas leci, a ona nigdy nie zostanie matką. Miała wówczas trzydzieści cztery lata i czuła, że teraz jest dla niej odpowiedni czas, że teraz jest odpowiedni moment na dziecko. Miała wszystko: wsparcie, warunki, pieniądze, własny biznes. Na początku dwa tysiące osiemnastego roku los uśmiechnął się do małżeństwa Patel. Lekarz stwierdził, że czwarta próba będzie najprawdopodobniej udana, a do transferu komórki jajowej miało dojść w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku. Niestety Jessica nie miała możliwości spełnić swojego marzenia o tym, by być w ciąży, by zostać matką, bo ktoś brutalnie miesiąc wcześniej odebrał jej życie. Gdy policja pojawiła się na miejscu zdarzenia, zauważyli niewyobrażalny bałagan. Od razu zabrano się za przeszukanie mieszkania i zbieranie wszystkich śladów. Pierwsze, co zauważono, to to, że doszło do rabunku, ale nie do włamania. Najprawdopodobniej Jessica otworzyła sprawcom drzwi, po czym wtargnęli siłą do środka, albo po prostu czekała na kogoś i dobrze znała swojego oprawcę. Mitesh nie potrafił poradzić sobie z tą sytuacją, był rozbity, nie kontaktował, nie wspominając o rodzinie Jessiki, która mimo tego, że cierpiała, potrafiła go pocieszać. By nie był w tamtym momencie sam, przyjechali do domu małżeństwa. Postanowili wspierać się nawzajem, w końcu byli rodziną. Oczywiście wiadomo, jakie są procedury. Na początku Mitesh musiał złożyć zeznania, bo był ostatnią wiadomą osobą, która widziała Jessikę żywą. Mężczyzna zeznał, że tego dnia, czternastego maja, rano wybrali się do pracy, do ich wspólnej apteki. Po południu trzydziestoczterolatkę odwiedził nawet tata, stęsknił się za swoją ukochaną córeczką, której nie widział jakiś czas. Chwilę porozmawiali, po czym obiecali sobie czym prędzej spotkać się ponownie, tylko tym razem na dłużej. Po południu Jessica wróciła po pracy prosto do mieszkania, natomiast Mitesh udał się na siłownię, później kupił dla nich pizzę na obiadokolację, po czym także wrócił do domu. W jego zeznaniach wszystko się zgadzało. Po ich zweryfikowaniu śledczy nie mieli żadnych zastrzeżeń, ale podczas sprawdzenia domu małżeństwa zauważono, że zamontowano kamery przed wejściem do budynku. No a takie nagrania z monitoringu pomogłyby odpowiedzieć na większość pytań albo nawet znaleźć sprawcę. Mitesh jednak powiedział im, że akurat tego dnia kamery się popsuły i kompletnie przestały działać, więc on żadnych nagrań nie ma.
Dziwny zbieg okoliczności, jednak nie drążono tego tematu. Kontynuowano przeszukanie, bardzo dokładnie zresztą, nic nie pominięto, zajrzano w każdy zakątek, nawet w szparkę w sofie bądź pod materac w sypialni. I właśnie tam jeden ze śledczych odnalazł pendrive'a pod łóżkiem ukrytego w ubraniach w walizce. Było to naprawdę ciekawe znalezisko, ponieważ dzięki niemu doszło do przełomu w sprawie. Na tym pendrive'ie znajdowało się nagranie z dnia czternastego maja dwa tysiące osiemnastego roku. Okazało się, że idealny mąż Mitesh Patel okłamał śledczych, mówiąc, że monitoring nie działa. To nagranie będzie jednym z najważniejszych dowodów w sprawie, bo dzięki niemu wyjdą na jaw fakty, które zszokowały niemal każdego, kto zajmował się tą sprawą. Zeznania męża zgadzały się do pewnego momentu. To, że byli razem w pracy, potem był na siłowni. Tylko to było prawdą. Reszta była zwykłym, ohydnym kłamstwem. Według zgromadzonego nagrania mężczyzna wrócił do mieszkania o piętnastej trzydzieści i nie wychodził nigdzie aż do dziewiętnastej czterdzieści, a to oznaczało, że był w domu, kiedy o dziewiętnastej Jessica wróciła z pracy. O dziewiętnastej czterdzieści dwa ponownie widać go na monitoringu, udającego się do swojego samochodu. Wraca około dwudziestej piętnaście, wyłącza monitoring i dopiero po dziesięciu minutach dzwoni na numer alarmowy, udając zrozpaczonego męża. Widząc swoją żonę na podłodze, nie śpieszyło mu się, by wezwać pomoc. Mężczyzna powiedział śledczym, że doszło do rabunku. Cały dom wywrócony do góry nogami. Ciuchy, książki, buty, wszystko porozwalane na podłodze. Doszło do rabunku, ale nic nie zniknęło. Po dokładnym sprawdzeniu monitoringu wiadome było, że jedynymi osobami, które zostały uchwycone na nagraniu i przebywały w tym domu, to Mitesh i Jessica. Nie było żadnego włamania. Mąż wszystko wymyślił, myśląc, że popełnił zbrodnię doskonałą, kasując nagranie. Stał się pierwszym i jedynym podejrzanym w tej sprawie. Teraz tylko pozostało ustalić, jaki miał motyw i jak naprawdę układało się między nimi, skoro doszło do czegoś tak okropnego. Sekcja wykazała, że Jessica straciła życie po założeniu reklamówki na głowę. Mitesh został aresztowany zaledwie trzy dni po śmierci swojej żony. Sprawdzono jego życie prywatne i na jaw wyszły szokujące fakty. Okazało się, że Mitesh zdradzał Jessicę od samego początku, jeszcze zanim zostali małżeństwem. Co więcej, nie robił tego z innymi kobietami, a mężczyznami. Smutna prawda była taka, że kobieta, która pokochała go z całego serca, dla której był najważniejszą osobą na świecie, dla niego była tylko przykrywką, nigdy jej nie kochał, Użył ją do swoich własnych celów, by ukryć swoją orientację. Od zawsze interesował się mężczyznami i to oni byli jego obiektem westchnień. Gdy spotkał się z Jessicą na studiach, wpadł na świetny plan. Związać się z nią i przed rodziną udawać kochającego męża. Jego rodzina miała określone zasady i jego związek z mężczyzną absolutnie nie wchodził w grę. Zdawał sobie sprawę, że nigdy nie pokocha jakiejś kobiety, tak jak powinien kochać swoją żonę czy partnerkę, więc Jessica była dla niego świetną kandydatką, bo znali się od dziecka. Niestety nie była świadoma tego, że jest tylko zabawką w jego rękach. Na początku był naprawdę kochającym i troskliwym facetem. I o dziwo, to on tak szybko po zawarciu związku naciskał na ślub. Zakochana Jessica nie widziała w tym nic dziwnego, a on po prostu chciał wszystkim pokazać: mam żonę, jestem normalny i nie przyniosłem wstydu. Prawda była taka, że tak szybko jak chciał wziąć ślub, tak szybko po nim zmienił nastawienie do Jessiki. Był arogancki, często stosował wobec niej przemoc psychiczną. Chciał mieć kontrolę nad tym, co mówi, co robi. Stawało się to nie do zniesienia. A gdy w dwa tysiące dziesiątym roku dziadek Jessiki zachorował, ona była z nim bardzo blisko. Mitesh nie pozwalał jej spędzać z nim czasu. Jessica wiedziała, że to już ostatni moment, by móc się z dziadkiem pożegnać. Chciała jak reszta rodziny siedzieć przy jego łóżku i trzymać go za rękę. Był to dla niej straszny czas, a mąż jeszcze jej dokładał. Tak bardzo denerwowało go nieposłuszeństwo żony, że pewnego dnia podczas kłótni w samochodzie nie tylko nie szczędził sobie obraźliwych słów w jej stronę, ale tym razem zaatakował ją fizycznie. Jessica była przerażona i kompletnie nie wiedziała, jak ma zareagować. Mitesh coraz częściej pokazywał, że nie życzy sobie jej spotkań z rodziną i robił wszystko, by nie spotykała się z siostrami czy tatą. Najprawdopodobniej bał się tego, że gdy siostry dowiedzą się, co się dzieje w ich domu, to otworzą oczy Jessice, by ta w końcu go zostawiła. Mitesh postanowił pójść o krok dalej, bo w pewnym momencie cały czas chodził z telefonem, nawet do toalety, ciągle z kimś pisał. Gdy chciał porozmawiać, a Jessica przebywała w pokoju, to wychodził, by nie słyszała. On był szczęśliwy, a ona coraz bardziej przybita. Ale tłumaczyła sobie to w ten sposób, że pewnie rozmawia ze znajomymi i nic złego się nie dzieje. Jednak prawda była zupełnie inna. Mitesh w tamtym czasie rozmawiał i spotykał się z mężczyznami. Pobrał aplikację, dzięki której mógł ich poznawać. W tych relacjach na boku raczej nie chodziło o uczucie, a o zaspokajanie swoich potrzeb.
bo żona z wiadomych względów go nie pociągała. Każdy nowy chłopak poznany przez aplikację był tylko przygodą i nic więcej. Wszystko zmieniło się jakieś dwa lata przed tragedią. Mitesh poznał mężczyznę o imieniu Amit. Tutaj także relacja rozpoczęła się w niezobowiązujący sposób. Po czasie jednak przerodziła się w miłość. Mitesh odwzajemnił uczucia Amita. Mężczyźni cały czas ze sobą rozmawiali, pisali, jak bardzo się kochają, jak bardzo chcą być razem, a jedyną przeszkodą na ich drodze jest Jessica. Kobieta niczego nieświadoma czasami nawet gościła Amita w swoim domu, bo mąż przedstawiał go jako swojego przyjaciela. Opowiadał o nim w samych superlatywach, mówił, jakim jest dobrym przyjacielem, lekarzem, bo Amit z zawodu jest lekarzem. Mitesh ukrywał swój telefon przed wszystkimi, a przede wszystkim przed swoją żoną, ale pewnego wieczoru, gdy przebywał w domu swojego teścia i było takie spotkanie rodzinne, stracił czujność, dzięki czemu jedna z sióstr Jessiki zauważyła, że pisze do niego jakiś Amit. Wyznawał mu miłość, a on odpowiadał, że też bardzo go kocha. Divię zmroziło i w sumie nie wiedziała, co ma z tym zrobić. Nie chciała się wtrącać. Wiedziała jednak, że nie może tego tak zostawić i podjęła decyzję, by powiedzieć o tym siostrze. Jak się domyślacie, reakcja Jessiki to był szloch, rozpacz. Na dodatek wiedząc, że zdradza ją z facetem, pomyślała, że jest niewystarczająco dobra. Myślała, że jak powie o tym swoim teściom i szwagrowi, to dodadzą jej otuchy, bo to ona z tej dwójki została zdradzona i oszukana. Liczyła, że będą po jej stronie, a Miteshowi przemówią do rozumu. Nic bardziej mylnego. Jego rodzice i rodzeństwo, mimo że dowiedzieli się o nim mrocznej prawdy, stwierdzili, że Jessica powinna siedzieć cicho, być dobrą żoną i nie wymyślać. Mitesh obiecał, że nie będzie jej już zdradzał, więc ma o wszystkim zapomnieć. Rodzice od razu powiedzieli, że rozwód absolutnie nie wchodzi w grę, bo oni są poważną hinduską rodziną z zasadami, a ich rozwód przyniósłby im ogromny wstyd przed innymi. Jessica nie dowierzała i co może nas szokować, postanowiła posłuchać swoich teściów i wrócić z mężem do domu. Mitesh tylko przed rodzicami obiecywał, że będzie lepszym mężem i przestanie zdradzać. Nadal to robił, w domu zachowywał się okropnie, nawet jeszcze gorzej niż wcześniej. Ich współżycie było wręcz na zerowym poziomie, a jego rodzice po kilku latach małżeństwa zaczęli domagać się wnuka. Mitesh tak jak Jessica pragnął mieć dziecko, ale nie ze swoją żoną, a ze swoim ukochanym Amitem, co jak wszyscy wiemy jest fizycznie niemożliwe. Problemy z zajściem w ciąży nie wynikały z tego, że z Jessicą coś było nie tak. Po prostu para współżyła bardzo rzadko, więc przez te kilka lat mieli mniejsze szanse na to, by zostać rodzicami.
Co więcej, Mitesh zażywał nawet specjalne tabletki, by obniżyć swoją płodność, dlatego szanse były dosłownie zerowe. W tym czasie Jessica czuła się coraz gorzej, a mąż nie pomagał, ponieważ nawet w miejscu publicznym nie szczędził nieprzyjemnych słów w jej stronę. Pewnego dnia nawet współpracownicy zwrócili mu uwagę, by się uspokoił i nie traktował jej w ten sposób. Jeżeli zachowywał się tak w miejscu publicznym, to co dopiero było za drzwiami ich domu? Tam potrafił złapać ją za szyję, pozostawiając na niej ślady. Te wszystkie informacje rysowały pewien obraz, jak wyglądało wspólne życie tej dwójki. Śledczy nie mieli wątpliwości, że mają odpowiedniego człowieka. Wiele dowodów na to wskazywało, chociaż Mitesh nie przyznawał się do winy. Cały czas utrzymywał, że doszło do rabunku. Jednak nagranie z monitoringu nie było jedynym dowodem, na pewno mocnym, ale nie jedynym. To dzięki niemu został aresztowany, bo był to wystarczający dowód na to, że oprócz niego i Jessiki nie było nikogo w domu. Po sprawdzeniu telefonu i komputera Mitesha okazało się, że dwa miesiące przed tragedią w Google wpisywał takie pytania: jak odebrać życie żonie, jak najlepiej pozbyć się żony, czy potrzebuje wspólnika, ile podać różnych substancji, by odebrać komuś życie. Mężczyzna miał dostęp do różnych leków czy jakichś innych substancji, bo był właścicielem apteki. Co więcej, wyszło na jaw, że wykupił ubezpieczenie na życie i w razie przypadkowej śmierci Jessiki otrzymałby dwa miliony funtów. Kolejnym dowodem na jego kłamstwo było to, że pod paznokciami ofiary odnaleziono naskórek, co jasno sugerowało, że walczyła i kogoś podrapała. Śledczy mieli z kim porównać próbkę i badania potwierdziły, że to mąż pozostawił swoje D N A. Mężczyzna miał widoczny ślad na szyi. Co prawda funkcjonariusze zauważyli to na samym początku śledztwa, zapytali, co się stało, a on odpowiedział, że był na siłowni i przez przypadek skaleczył się podczas treningu. Jednak po rozmowie z jego trenerem personalnym wyszło na jaw, że nic takiego nie miało miejsca. Czyli po raz kolejny okłamał policję, a funkcjonariusze mieli kolejny dowód przeciwko niemu. Jednak mimo przedstawienia tych wszystkich dowodów absolutnie nie przyznawał się do winy i pozostawał przy swoim. W listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku doszło do procesu. Prokuratura przyjęła wersję policji na podstawie wszystkich dowodów. Dosłownie wszystko wskazywało na to, że to on jest winny. Mitesh podczas procesu powiedział, że bardzo kocha swoją żonę, stwierdził, że nigdy nie zrobiłby jej krzywdy, a to, że czasem trzymał ręce na jej szyi, to przecież były żarty, że Jessica była dla niego najważniejsza, a oni złapali nie tą osobę, co trzeba.
Te tłumaczenia były absurdalne, ponieważ odnaleziono i przedstawiono mu jeszcze więcej dowodów. Taśma, której użyto, by unieruchomić Jessicę, pochodziła z jej własnej apteki. W aptece nie odnaleziono podobnej, ale dosłownie tą, której użyto. Poznano ją po specyficznym wycięciu. Jeden z kawałków odnaleziony na jej ciele idealnie pasował do tej ukrytej taśmy w aptece. Śledczy zadali więc pytanie, gdyby zrobiła to osoba nieznajoma, to w jaki sposób dostałaby się na zaplecze ich wspólnej apteki? Żadnej sensownej odpowiedzi nie uzyskali. Sprawdzono dokładnie telefon oskarżonego, a dokładnie aplikację Zdrowie na jego iPhonie. Ta aplikacja monitoruje, ile kroków robimy w ciągu dnia, bądź potrafi ocenić, czy wchodzimy do góry, na przykład czy wchodzimy po schodach. I okazało się, że gdy wrócił do mieszkania po dwudziestej, biegał góra-dół, góra-dół. Chciał zrobić w domu bałagan przed przyjazdem policji, by móc powiedzieć, że doszło do rabunku. Przypomniał sobie, że musi usunąć dowody w postaci nagrań z monitoringu. Dlatego też wezwał służby dopiero dziesięć minut po powrocie. Sprawdzono także telefon Jessiki i dosłownie minutę po powrocie do domu nie odnotowano żadnej aktywności, co może sugerować, że została zaatakowana od razu po przekroczeniu drzwi wejściowych. Kilkanaście minut później odnotowano czternaście kroków, co zapewne oznaczało, że to Mitesh wyjął telefon z jej kieszeni, po czym położył go przy drzwiach wejściowych, co miało sugerować, że przez sprawców telefon wypadł jej z ręki. Podobno był to pierwszy przypadek w Wielkiej Brytanii, gdy w jakiejkolwiek sprawie wykorzystano aplikację jako dowód. Stwierdzono, że Mitesh od dawna planował odebranie życia swojej żonie. Tego dnia czternastego maja dwa tysiące osiemnastego roku poczuł, że to ten dzień i nie ma już na co czekać. Mężczyzna chciał jak najszybciej wyjechać do Australii, by móc mieszkać ze swoim partnerem Amitem. By ułatwić sobie zadanie, podał Jessice insulinę. Początkowo próbował odebrać jej życie własnymi rękami, ale nie poradził sobie z dzielnie walczącą o życie żoną. Wówczas sięgnął po torbę z Tesco i w ten sposób jego plan się powiódł. Można sobie zadać pytanie, dlaczego? Dlaczego po prostu nie rozstał się z Jessicą jak normalny człowiek? Otóż mężczyzna wychodził z założenia, że jego orientacja w jego rodzinnej kulturze to wstyd. Jego hinduska rodzina nie zaakceptowałaby tego, że interesują go mężczyźni, a o rozwodzie nie było mowy. Dlatego, by nie splamić honoru rodziny, odebrał życie żonie. Dzięki temu pozbył się według niego największego problemu. Miał jeszcze inny powód, by to zrobić. Z tej dwójki nie tylko Jessica marzyła o dziecku, Mitesh również.
Miał w swojej głowie niezawodny plan, gdy dowiedział się, że czwarta próba in vitro najprawdopodobniej się powiodła. Po śmierci żony chciał zabrać ze sobą zamrożone jajeczka i wykorzystać je do tego, by on i Amit mogli zostać rodzicami w Australii, by mogli żyć długo i szczęśliwie. Nie mam pojęcia, jak panowie sobie to wyobrażali, ale Mitesh w swojej głowie uważał to za plan doskonały. Podczas procesu powiedział, że nie potrafi wyjaśnić, co czuł w związku ze swoją sytuacją. Stwierdził, że na pewno był to strach, bo bał się, że zostanie zdemaskowany, że każdy dowie się o jego orientacji, a on nie chciał przecież zawieść swojej żony. Jedyną prawdą, jaką chciał przekazać, to to, że nie ma nic wspólnego z jej śmiercią. Jej siostra Minal wspominała, jak płakał na jej ramieniu, jak go pocieszała. Powiedziała, że gdyby w rodzinie każdy wiedział, jak traktował jej siostrę, skończyłoby się to inaczej. Strasznie obwiniała się za to, że nie zdołali jej pomóc. Sędzia, ogłaszając wyrok, powiedział, że mężczyzna zasługuje na największą możliwą karę. Mitesh za odebranie życia swojej żonie został skazany na dożywocie, z możliwością wyjścia na wolność po trzydziestu latach. Rodzina Jessiki po ogłoszeniu wyroku powiedziała, że dla nich dożywocie nie jest wystarczającą karą, ale mimo wszystko odczuwają ulgę, bo Mitesh trafi tam, gdzie jego miejsce, a oni będą mogli zaznać trochę spokoju. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej tragicznej historii. Dajcie mi koniecznie znać, co o niej myślicie, a ja zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć!